One of the biggest crises we face, climate change, and a media war over that crisis.
Jednym z najpoważniejszych kryzysów, którym stawiamy czoła, jest zmiana klimatu i wojna medialna wokół tego tematu.
Climate deniers, people who believe climate change is not happening in any meaningful way, are sometimes painted in the media as fringe characters, as kooks.
Są osoby zaprzeczające temu faktowi, które wierzą, że żadna zmiana klimatu nie ma miejsca. Czasami osoby takie przedstawiane są w mediach jako przedstawiciele opcji skrajnej, jako dziwacy.
So this might shock you.
Może to Państwa zatem zaszokować.
A man who co-founded the Weather Channel thinks climate change is a hoax.
Współzałożyciel kanału pogodowego twierdzi, że zmiana klimatu to żart.
So what did the Weather Channel do?
Co zatem zrobili właściciele kanału?
It very publicly disavowed him.
Publicznie wyparli się jakichkolwiek powiązań z nim.
After all, for those who believe that the climate is changing and fast, this is a life and death matter.
Dla osób, które wierzą w to, że klimat się zmienia i że następuje to szybko, jest to sprawa życia i śmierci. Cieszę się, że mogę wystąpić w CNN.
It's nice to be on CNN. Hello to all of your viewers. I resent you calling me a denier.
Witam wszystkich widzów. Nie podoba mi się, że nazywają mnie państwo dziwakiem.
That is a word meant to put me down.
To słowo ma mnie zniechęcić.
I'm a skeptic about climate change, and I want to make it darn clear, Mr.
Sceptycznie podchodzę do kwestii zmiany klimatu i chcę to bardzo jasno powiedzieć.
Kenney's not a scientist.
Pan Kenney nie jest naukowcem, ja jestem.
I am. He's the CEO of the Weather Channel now.
Jest prezesem kanału pogodowego, a ja byłem jego założycielem, nie
I was the founder of the Weather Channel, not the co-founder.
And I'm glad you did, because I am addicted to the Weather Channel.
współzałożycielem. I cieszę się, że go pan założył, bo jestem od
I
I'm
niego uzależniony.
watch a lot of cable news.
talking now.
Przepraszam, nie skończyłem.
Hold on just a minute. I'm not done.
Stacja CNN zajęła bardzo zdecydowane stanowisko w sprawie globalnego ocieplenia, twierdząc, że panuje konsensus.
And CNN has taken a very strong position on global warming that it is a consensus.
Tak naprawdę w nauce nie ma konsensusu.
Well, there is no consensus in science.
W nauce nie chodzi o opinię, ale o fakty.
Science isn't a book.
A jeśli przeanalizuje się suche fakty, nie ma co do tego wątpliwości.
Science is about facts. And if you get down to the hard, cold facts, there's no question about it.
Zmiana klimatu nie ma miejsca. Nie ma znaczącego globalnego ocieplenia spowodowanego przez człowieka.
Climate change is not happening.
Nic takiego nie miało miejsca w przeszłości i nie ma podstaw, by oczekiwać, że coś takiego się wydarzy.
There is no significant man-made global warming now. There hasn't been any in the past, and there's no reason to expect any in the future.
Jest cała masa bzdur na ten temat i stało się to istotnym tematem politycznym Partii Demokratycznej i jej platformy.
There's a whole lot of baloney, and yes, it has become a big political point of the Democratic Party, part of their platform, and I regret it's become political instead of scientific, but the science is on my side.
Żałuję, że sprawa nabrała charakteru politycznego, a nie naukowego, ale nauka jest po mojej stronie. Nie sądzę, by udało nam się teraz dojść do jakichś wniosków.
I don't think we're going to come to a conclusion about the topic right here. What I do wonder, though, is
Oh, I know we're not,
Bo nie
when you see,
because you wouldn't allow it to happen on CNN, but I'm happy that I got on the air and
pozwoliłby pan, by coś takiego się wydarzyło w CNN, ale cieszę się, że mogłem zabrać
we've been talking here
got a chance
głos i
several minutes.
to talk to your viewers.
przemówić do widzów. Pozdrawiam wszystkich, nie ma żadnego globalnego ocieplenia.
Hello, everybody. There is no global warming.
What I do wonder is when you see the government, when you see NASA, when you see other institutions say that 97% of climate scientists agree, do you think they're making it up?
Jedno mnie zastanawia, gdy widzi pan, jak przedstawiciele rządu, NASA oraz innych instytucji, jak 97% naukowców do spraw klimatu zgadza się w tej kwestii.
What I don't understand is how you square that.
Well, that's a manipulated figure, and let me explain it to you.
Sądzi pan, że to wszystko zmyślili? Dane są zmanipulowane. Pozwoli pan, że wyjaśnię.
The government puts out about $2.5 billion directly for climate research every year.
Rząd wydaje około 2,5 miliarda dolarów bezpośrednio na badania klimatu co roku.
It only gives that money to scientists who will produce scientific results that support the global warming hypothesis of the Democrat Party position.
Środki przekazuje wyłącznie tym naukowcom, którzy przedstawią wyniki badań na poparcie hipotezy globalnego ocieplenia forsowanej przez Partię Demokratyczną.
So they don't have any choice.
Nie mają zatem wyboru.
If you're going to get the money, you got to support their position.
Jeśli dostaniesz pieniądze, musisz poprzeć ich stanowisko. Dlatego też 97% opublikowanych raportów naukowych popiera twierdzenie o globalnym ociepleniu.
Therefore, 97% of the scientific reports published support global warming. Why? Because those are the ones the government pays for, and that's where the money is.
Dlaczego? Ponieważ są to te badania, za które płaci administracja publiczna.
It's real simple, but that doesn't mean it's right.
To całkiem proste. Ale nie znaczy to, że tak powinno być.
That doesn't make it true.
Nie znaczy to, że jest to prawda.
That only makes it bought and paid for.
Oznacza to jedynie, że takie badania zostały kupione i
The money goes in circles.
I'm not a scientist.
zapłacone.
I'm not going to try to
Pieniądze krążą.
Boy, that's the
refute you on the
Nie jestem
truth.
facts. I'll simply
And so
naukowcem, zatem nie
say that the
please
próbuję tego podważyć.
vast majority
stand back from this issue and let the two sides be on the air.
Powiem tylko, że proszę się nie wtrącać i dopuścić obie strony do głosu.
There are 31,000 scientists who have signed a petition that says it is not valid, that my position is correct, and we'll keep battling, and we will prevail in time, but I don't know if we'll do it in my lifetime.
31 tysięcy naukowców podpisało petycję mówiącą o tym, że twierdzenia o globalnym ociepleniu nie są uzasadnione, że moje stanowisko jest słuszne i będziemy nadal walczyć. I w końcu zwyciężymy, choć nie wiem, czy stanie się to za mojego życia.